Jest godzina szósta i jest z nami ona, nasza Dagmara ulubiona, Dagmara Kaczmarek-Szałkow. Dzień dobry, witam.
Kryniu, dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie i ciepło w ten zimny poranek.
Bardzo miło cię widzieć. No właśnie, jest zdecydowanie chłodniej, o tym też będziemy mówić.
Jest zero, <laughs> jest zero stopni. Proszę być na to przygotowanym. Czapki, szaliki dzisiaj.
Koniecznie.
Zdecydowanie.
A jeżeli my nie zdążymy dorośli, to przynajmniej, żeby o dzieci zadbać, prawda?
Żeby dzieci się ubrać, tak.
Właśnie.
<laughs> Dzieci kochane, załóżcie czapki dziś, proszę.
<laughs> My coś o tym wiemy. <laughs> Najnowsze informacje na godzinę szóstą w takim składzie z Dagmarą do końca tego programu, do godziny dziesiątej.
Zapraszam. Prezydent Ukrainy podkreślił w wieczornym wystąpieniu, że jego kraj chce ustalić wszystkie szczegóły okoliczności eksplozji rakiety na terenie Polski. W Przewodowie na Lubelszczyźnie zginęło dwóch mężczyzn. Według polskich władz jest wysoce prawdopodobne, że była to rakieta użyta przez ukraińskie siły broniące kraju przed rosyjskim atakiem. Podobne stanowisko wyraził Pentagon. Wcześniej prezydent Wołodymyr Zełenski w rozmowie z dziennikarzami oświadczył, powołując się na raporty złożone mu przez jego ukraińskich wojskowych, że to nie była ich rakieta. A prezydent Andrzej Duda spotkał się w Warszawie z szefem C I A Williamem Burnsem. Jak informuje szef Biura Bezpieczeństwa Narodowego, rozmowa dotyczyła ogólnej sytuacji bezpieczeństwa, również w kontekście eksplozji w Przewodowie. Wcześniej szef Pentagonu potwierdził, że według wstępnych ocen przyczyną wybuchu była ukraińska rakieta obrony powietrznej i podkreślił, że niezależnie od końcowych wyników ostateczną winę za całą sytuację ponosi Rosja. W rozmowie z reporterem Faktów T V N Marcinem Wroną, doradca amerykańskiego sekretarza stanu Derek Chollet podkreślał znacznie silniej współpracy, znaczenie silnej współpracy polsko-amerykańskiej właśnie teraz.
Dołączamy się do tych gratulacji, prawda?
Cieszymy się, cieszymy się i gratulujemy kolegom i koleżankom.
Jasne, że się cieszymy.
Pewnie, że tak.
Tak, tak. Oby tak dalej. I wierzymy, że dalej tak będzie.
Z całą pewnością.
Było o tym, że trzymamy kciuki. No to wczoraj też trzymaliśmy kciuki.
I było dobrze.
I było dobrze, dokładnie. Dagmara najlepiej to skwitowała.
I będzie dobrze.
Będzie?
Będzie.
Dagmara, bardzo trzymamy cię za słowo. Słuchaj, jeżeli we, wto- jeżeli we wtorek wieczorem też powiemy, że jest dobrze,
Jakoś tak, wiesz, ten mundial w okresie przedświątecznym, to jakoś tak czuję, że będzie dobrze.
no to rewelacyjnie. No, ma same dobre prognozy Dagmara. Mówimy oczywiście...
Ale to opiera się tylko na mojej intuicji.
Na, na pewno masz ją. Jesteśmy Dagmara Kaczmarek-Szałkow, szósta trzydzieści, najnowsze informacje i zaczynamy oczywiście od tego, co wydarzyło się przedwczoraj po godzinie piętnastej, dokładnie po piętnastej czterdzieści.
I tego, co prezydent Ukrainy o tym mówi między innymi.
Te najnowsze informacje od Dagmary.
Wołodymyr Zełenski zapewnia o gotowości współpracy przy wyjaśnianiu okoliczności wybuchu rakiety w Przewodowie na terenie Polski. Według polskich władz prawdopodobnie była to rakieta użyta przez ukraińską obronę przeciwlotniczą. Do tych wstępnych ustaleń przychylają się też Amerykanie, ale we wcześniejszej wypowiedzi prezydent Ukrainy mówił, że nie ma wątpliwości, iż to nie była ukraińska rakieta. Powołał się przy tym na raporty ukraińskich wojskowych. O kwestię wstępnych ustaleń i słów prezydenta Ukrainy pytaliśmy ministra do spraw europejskich Szymona Szynkowskiego vel Sęka.
Panie tre- tak, panie trenerze, nam się podoba to ładnie.
Wszyscy chcemy wyjść z grupy. Pewnie, że tak.
Ładnie.
Niech będzie i ładniej wyjście z grupy.
Czyli niech będzie tak ładnie, żeby było skutecznie. O tak, żeby ten wtorek na przykład skończył się późno i żeby nasz program specjalny trwał bardzo długo, a nie tylko długo.
Joanna Kryńska dla Państwa specjalnie się w nim pojawi. To jest dziewczyna, która o piłce wiele może opowiedzieć.
Z Łukaszem Jedlińskim, tak. Ojejku, nie, nie zawstydzaj mnie, Dagmar.
A sukienka tylko skrywa pozory.
Tak?
Program specjalny w T V N dwadzieścia cztery. Joanna Kryńska w nim także dla Państwa. Emocje pomeczowe zawsze będą obecne.
Wielki. Dagmara Kaczmarek-Szałkow i najnowsze informacje na godzinę siódmą.
Zapraszam. Prezydent Ukrainy podkreślił w wieczornym wystąpieniu, że jego kraj chce ustalić wszystkie szczegóły okoliczności eksplozji rakiety na terenie Polski. W Przewodowie na Lubelszczyźnie zginęło dwóch mężczyzn. Według polskich władz jest wysoce prawdopodobne, że była to rakieta użyta przez ukraińskie siły broniące kraju przed rosyjskim atakiem. Podobne stanowisko wyraził też Pentagon. Wcześniej prezydent Wołodymyr Zełenski w rozmowie z dziennikarzami oświadczył, powołując się na raport
Takie informacje lubimy przekazywać, prawda?
zdecydowanie bardziej niż te o żelaznym multimiliarderze, który...
Tak, zwolnił, zatrudnił, teraz każe...
Praca non-stop, dzień i noc.
Tak, z niewolnika nie ma pracownika. Może ten sygnał z Polski dotrze tam do, do niego.
Mówmy o tym głośno, tak, bo to już takie nie dzisiejsze podejście, <laughs> powiem szczerze, do, do pracy i zatrudniania ludzi.
Bardzo. Dagmara Kaczmarek-Szałkow, dziękuję i do zobaczenia o godzinie ósmej.
Dziękuję bardzo, do zobaczenia.
Dagmara, idealnie. Dagmara Kaczmarek-Szałkow. Ja Państwu bardzo dziękuję. W bardzo dobrym towarzystwie zostawiam wszystkich. Dagmara.
I ja tobie dziękuję. Robert już się czai.
<laughs> Robert już jest, tak, po kawie i z dobrym nastrojem, więc wszystkiego dobrego. Dagmara.
Dzień dobry.
Dzień dobry, dziękuję pięknie. Dagmara Kaczmarek-Szałkow dziś serwisy dla Państwa przygotowuje. Ja witam się, siedem minut po godzinie ósmej. E, Poran, poranna zmiana, tak, po kawie i przed następną kawą i będziemy opowiadać o tym, co się dzieje i trochę o sporcie i trochę o śniegu, bo śnieg, pierwszy śnieg, no ale oczywiście najważniejszy temat jest pięknie.
Po kawie już? Jest pięknie.
I, i też będziemy, i też będziemy to kolejki u oponiarzy się pewnie ustawiają dzisiaj od rana i wolne terminy są poszukiwane, tak.
Na razie tylko w górach, ale Bukowina cudownie wygląda. Myślę, że przyczyniamy się do tego dzisiaj, tak.
Pogoda się przyczynia, biało się gdzieniegdzie zrobiło.
Kto nie pomyślał o tym, żeby zmienić opony, dzisiaj niech pierwszy podniesie rękę.
Byłem pierwszy, ósma trzydzieści jeden już minęła, Dagmara Kaczmarek-Szałkow, przed nami serwis.
Alarm i ostrzeżenie przed atakami z powietrza w całej Ukrainie, poza okupowanym Krymem. Rano w mediach społecznościowych pojawiły się też informacje o odgłosach wybuchów w obwodzie kijowskim. Wcześniej eksplozje były słyszalne w Dnieprze, a także w obwodach czerkaskim i połtawskim. Według nieoficjalnych doniesień rosyjskie rakiety nadlatują z regionu Morza Kaspijskiego i z Rosji. Na froncie cały czas toczą się zacięte walki.
Strona ukraińska.
No, to ciekawe.
To się nazywa dyplomacja, prawda?
Tak. To ciekawe, ale Mike Pence to jest akurat polityk, który zdawał już egzamin, ten najważniejszy, i on ten egzamin zdał.
I z całą pewnością niekoniecznie po drodze mu teraz z byłym szefem w związku z tym.
Tak. Tak, tak, tak.
Ale jak powiedzieć, żeby nic nie powiedzieć, a jednak żeby wszyscy wiedzieli, o co chodzi, <laughs> to jest, są szczyty dyplomacji.
I ciekawe, ale spójrz, żona polityka wieloletniego, tak? Też, ona też ma ogromne doświadczenie polityczne, tak.
Też wiedziała, co robić. Też wiedziała, co robić.
Zapytana y, y, dyplomatycznie odpowiedziała.
Tak jest.
Minęła godzina dziewiąta. Teraz serwis Dagmara Kaczmarek-Szałkow.
Zapraszam. Rosja atakuje od rana obiekty infrastruktury w Ukrainie. Władze potwierdziły, że kilka rakiet trafiło w dwa takie miejsca w Dnieprze. Również w obwodzie odeskim trafiono w obiekt infrastruktury. Alarm ogłoszono w całej Ukrainie. Rosjanie we wtorek przeprowadzili zmasowany atak na infrastrukturę energetyczną w całej Ukrainie. Niszczą też urządzenia, wycofując się z okupowanych terenów, na przykład w Mikołajowie. Wojska rosyjskie uszkodziły wodociągi. Teren miasta pozostaje zaminowany, co jeszcze utrudnia służbom prowadzenie prac naprawczych.
Dziękuję bardzo. Gratulujemy kolegom z faktów, kole, koleżankom i kolegom z faktów, tak.
Gratuluję ja po raz kolejny już dziś.
siedem minut po godzinie dziewiątej. Już za chwilę Mariusz Cielma z Nowej Techniki Wojskowej, ale najpierw krótka prognoza pogody, bo biało się zrobiło gdzieniegdzie i gdzieniegdzie ten śnieg poleży. Dziewiąta trzydzieści właśnie minęła. Dagmara Kaczmarek-Szałkow i serwis, yy, serwis szczególny, bo ostatni w całej porannej serii.
W porannej serii tak, to nie znaczy, że to koniec zadań na dziś.
Czyli ko koń... dyżur, dyżur poranny się kończy. Dziewiąta trzydzieści, w pół do dziesiątej serwis.
Są kolejne rosyjskie ataki na obiekty infrastruktury w Ukrainie. Ogłoszono alarm w całym kraju. Pokażemy Państwu nagranie z obwodu donieckiego przekazane przez reportera superwizjera T V N Michała Przedlackiego. Słychać tam. Najważniejsze, że w kadrze nie jest jako Ilona Muska.
No, jak jest w kadrze, to...
Czas na regenerację, odpoczynek i sen na pewno będzie.
Jak, jak jest w kadrze, to zobaczymy, bo póki się nie zadzieje, to nie wiemy.
Ale jeśli chodzi o system pracy przed meczami, to przynajmniej możemy mieć pewność, że jednak ten balans będzie zachowany między treningiem a odpoczynkiem.
P R-owo, P R-owo jest nieźle, ale P R-owcy na boisko nie wychodzą, tak więc zobaczymy, jak będzie.
Jesteśmy przed, możemy być tylko i wyłącznie dobrej myśli i pełni optymizmu.
Dobrze. Ja prezentuję o, o umiarkowany optymizm, jeśli chodzi o najbliższą przyszłość mundialową.
Dmuchajmy wiatr w żagle.
Dobrze. No tak, no, na pewno będziemy kibicować, na pewno będziemy oglądać. dwadzieścia jeden minut do godziny dziesiątej. Teraz krótka prognoza pogody.